A cześć Majster Wihajster z tej strony. Cześć majstry i majsterki. Eee, co tu dla was e, dzisiaj mam? A jak rozumiecie, e, wkrętareczkę. Mm, wkrętareczkę, bo to ani nie wkrętarka jest, tylko jak widać wkrętareczka. Eee, byłem, rozumiecie, w, w tym, w budowlanym i mówię, patrzę, takie same jeszcze niemal sprzedają. Czemu jeszcze? Bo to też już parę latek mam i widzę, że, e, że się chyba sprawdzą w promocji, to kupiłem, nie pamiętam, nie mogę znaleźć paragonu. E, podejrzanie to tanie było, ale mówię wezmę, bo akurat tam ten się, co się przyda i nie miałem i, e, i teraz tak, do kogo ten filmik jest? Mm, rozumiecie? Mm, kto ma wkrętarkę, to mu nie trzeba mówić, że, e, że potrzebuje, a kto nie ma, to się zastanawia jaką, bo to i wielkie są drogie i to jeszcze tam czy drogie, to jeden nie patrzy na cenę, drugi patrzy. Nie wiem jak ty nie markowe, ta niby markowa, ale mówię wam tania, bo to, e, to rozumiecie, mały akumulator jest, dwunastowoltowy, półtora amperogodziny. E, to przecież to, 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 to ten szału nie robi, ale to ma swoje, rozumiecie, niewątpliwe ma plusy. Mała wkrętarka. No nie wyobrażam se nie mieć. Duża, jak tak drobne rzeczy robisz w chacie, no głównie coś taki kowalski, zwykły, no meble z Ikei będzie tym skręcał i, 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 i pewno wiele nic poza tym. Co ja tym nie robiłem, to jeszcze powiemy sobie. No ale to w zupełności wystarczy. Jeszcze są te takie małe, tu nie ma akumulatora, tylko tu w rączce jest i to w ogóle malutkie. No pewnie też wystarczy, ale tamte w ogóle są jakieś słabiutkie. No. E, słabiutkie, nie słabiutkie. No ta tu jest napisane, to ma tam od trzystu pięćdziesięciu do tysiąca pięciuset obrotów na minutę, a mocy ile to tam tych newtonów, rozumiesz, mo, no to, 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 to w sumie nie wiem, czy to jest tu gdzieś napisane. Cholera wie, czekajcie. Na pewno więcej niż dziesiątka tu wiertło nie wejdzie. dziesięć milimetrów. No nie wiem, no, no ale no, no daje radę na pewno. Ja tu dziś zaraz może szybko zobaczę, żebyś wiedział, ile to, ile to mocy ma. No w każdym razie ee, półtora amperogodziny to se mówiliśmy.
No dobra, no w zestawie dostajesz ta, yy, tego nie ma w zestawie. Jak się dobrze pamiętam, to w zestawie no, tych dobitów nie ma, to zaraz sobie powiemy o tym. Dostajecie to tak jak jest, czyli dwa, e, dwa akumulatory, bardzo ważne. W ogóle fajne są, no nie są duże wiadomo, ale godzinkę się rozumiecie z tym, e, z tym ładują. Tu sobie rozumiesz, e, e, tu kabel jest, nie jest nawet taki krótki wcale. I tu sobie akumulator e, pyk, cyk, tu ci się wyświetlo, czy się ładuje, czy już masz zjebany akumulator, czy naładowany, nie? Godzinę i jest. To ani jak tam skręcasz tę Ikeę, to e, ani nie masz czasu na, na przerwę, <laughs> na ładowanie, nie masz wymówki, tylko musisz jechać z koksem, nie? Gdzie tam stara stoi i, i kręć te szafki, kręć, nie? A faktycznie robota z tym idzie. To nie taka wielka locha jak ten tam jeden mój sąsiad to, to stodołę rozebrał i postawił na wkrętarce, ale to taką miał tam wielką, nie wiem ile to tam tych voltów yy, no tak, no łapa boli od samego trzymania, a nie o to nam chodzi, tu ma być lekko praktycznie tak po domowemu. Eee, I to wystarczy. Mm, tu jest, nie jest za długa, jest krótka, jest leciutka, to tam dojdziesz, wejdziesz eee, i pokręcisz, nie zmęczysz się i tak dalej, i tak dalej. No co mogę o tym powiedzieć? Eee, tu teraz widziałem w markecie, to te raczej większe, to ciut droższe są i nie wiem, czy nie ma, jest, nie ma dwóch amperogodzin, a to tam nam różnica prawie żadna. Światełka ta moja nie ma, pewnie dlatego z tej promocji, bo to taka najbiedniejsza wersja. Yy, I co jeszcze? No, no nie ma nic, no dwa biegi standardowo ma, jeden, dwa. No udaru to też wiadomo yy, nie ma, ale tu se rozumiesz, na wiertło nastawisz i tu bieg dwójka i leci, daje radę, yy, że hej. Silnik zdaje się nie jest bezszczotkowy, tylko szczotkowy, więc jakoś tam krótszą żywotność ma, ale nie wiem ile byś musiał kręcić, żeby to mm, e, jakoś tam odczuć. E, co jeszcze mogę powiedzieć? E, no widać, że taka trochę mam obczaskaną. A no tu mam inny, inną śrubkę, wkręt, bo no spadło to mi ze sto razy i raz jak spadło, to tu widziałem, że tu mi się rozchodzi, nie? No to już bierę to, rozumiesz, rozkręcą, patrzę, tam ten plastik, co, co w ten wkręt wchodzi, się odłupał. To wziąłem to najpierw na kropelkę, te plasticzki w środku, no nie, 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 nie skleiłem tych dwóch połówek na kropelkę. Jak to tam podeschło, to złączyłem, wziąłem taki dłuższy trochę i, i niż, niż wkręt, niż fabryczny. Delikatnie dociągnąłem, nic, nic się nie dzieje, poli jak ta lala. Dzieciok mój się tym często bawi. Też nieraz spadło i jest, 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 jest dobrze, nie? No tu wiadomo, prawo, lewo, no, no to tam jak nie umiesz, to instrukcję możesz, to się dowiesz. E, wszystko intuicyjne.
Nie ma opcji, żeby ee, robota ci nie poszła i mówię, na dwóch akumulatorach to, ee, to nawet tego, nie? Ale to też nie do zwykłych pierdół jest, bo ja tym, rozumiesz, mm, wziąłem y, normalnie do ściany, y, tu miękkie ściany, co prawda tam w bloku czy co tego, ale to w teleskopowy, rozumiesz, wysilnik do telewizora, tam y, wiertełko, ósemeczka, czy jakie tam te bolce, nie pamiętam, kładłem. Cyk, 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 tu powieszony w płytkach, tu starej wieszałem we, w tym, we w kuchni yy, drążki. Yy, chciałem, nie będę przyklejał, kurwa, wziąłem tu wiertełko, cyk, w płytkach, yy, weszło. Mebli to tam już o Jezus, czy tam komuś pomóc jechać z meblami, czy moich szafa, yy, nie szafa, tu tego, yy, oj, sto razy już, już było. I no nic się nie dzieje, walizeczkę ci dają, rozumiesz, dwa akumulatorki ci dają, ładowareczkę ci dają. No ale co byś se musiał dokupić, no to na pewno y, jakiś tam zestaw bitów. Tym do mebli ci się wielce nie przyda, bo tu nie ma akurat imbusa. Tam z Ikei tym imbusem chcesz kręcić palcami, to, to, to się może zakręcić, to już tam, tam nie robota. Ale w każdym razie jakiś tam zestaw bitów, tu więcej mam takich zestawów, to może kiedyś wam, wam pokażę. E, to se noszę, no i jakiś uchwyt do, do tego. A to znaczy, jak taki zestaw kupujesz, to zawsze tam jakiś e, uchwyt do, do bitów jest. No i wziąłem kiedyś, bo mi się wkurwiłem takim krótkim, e, to wziąłem, kupiłem se dłuższy, a on się też jeszcze sprawdza, bo se śrubokręt normalny, ręczny z tego też robię czasem. E, ale tu leży e, i rozumiesz, i, i jest. No jak to działa, no to każdy chyba wie, tu luzujesz, tu wyciągasz, a tu możesz w zestawie płaski i krzyżak taki zwykły, nie? No, ale tu se zakładasz, e, dokręcasz, patrz, pyk. No i zaś jaki tam bit chcesz, zakładasz krzyżak, torksik, nie torksik. Czy, a jeszcze są inne patenty, możesz mieć tu e, nasadki, rozumiesz, na, na klucze. No zakrętarka to wielka nie jest, więc ci więcej nie zrobi, ale jak masz jakiś tam bolec w ścianie i na klucz tam sześć, czy na śrubę sześć, czy co, to też sobie możesz tu wsadzić. Teraz nie mam, to ci nie pokażę, ale normalnie na, na, na nasadkę bzzz, do ściany dojdzie, tam ręcznym kluczem e, bierzesz, dokręcasz i, i też robota idzie, a nie tam będziesz e, kręcił, kurna, patrzył tym ręcznym kluczem, te meble skręcą, czy, e, czy coś, stara ci pierdoli, bo pali, no tylko siedzisz, patrzysz w tą instrukcję, te meble, robota ci nic nie odchodzi, a tu możesz, raz, że to hałas trochę robi, starej nie słyszysz, a dwa możesz z głowy, raz, dwa, trzy, trzy, cyk, kurwa, jest zrobione, idziesz dalej, sobie tam meczyk oglądasz i browara, e, rozumiesz, ładujesz i, i spokój, i wszyscy zadowoleni, nie?
Także mówię, to tam, nie wiem, dwieście złotych, a może zapłaciłem, nie pamiętam, teraz są trochę lepsze, też koło dwustu czy trzystu złotych, mówię, ciut większy akumulator, trochę to jest mocniejsze, ale to też większy, to się ciut dłużej ładuje. Eee, ale mówię, no ja mocniejszy bym nawet teraz nie, jakbym miał, to nie, nie potrzebuję, nie, nie odczułbym tej różnicy. Eee, szybko się ładuje, używam do wszystkiego. Ostatnio nawet yy, miałem fazę, to yy, kawę, rozumiesz, miałem ręczny młynek, miałem to, żeby się ręką nie męczyć, to sobie brałem wkrętareczkę, tam zaczepiłem za, za ten uchwyt, bzzz, kawkę sobie, rozumiesz, mieliłem, ee, proszę ciebie, mm, wkrętarką, nie? No więc cokolwiek dobre wiertło masz, to, to, to też robota pójdzie, bo jak tympym, no to, to być może zwalać, że masz gównianą e, wkrętarkę albo chcieć lepszą, nie wiadomo za jakie, e, za jakie rozumiesz bejmy, a jak nie umiesz albo gówniane masz wiertła, to ci żadne bejmy i, i żadna e, wkrętarka nie pomoże, to lepiej dzwoń po jakiegoś fachmana lepszego i tam dołóż do roboty z trzysta złotych i będziesz miał zrobione, a, e, a się nie będziesz e, męczył, tak. No więc trzydzieści newtonometrów zdaje mi się, to teraz mi się tak przypomina, nie wiem, nie było tu nigdzie napisane, że ta ma trzydzieści, więc jak masz gdzieś, gdzieś tam inną, a z tych małych jest tam, jest ich trochę więcej, jest różnica, mówię, i w pojemności akumulatora, wszystkie raczej dwunastowoltowe są, e, tak myślę. No ale mówię, no, no coś koło tego zawsze i tak na co dzień to tej różnicy, e, proszę ja ciebie, e, nie odczujesz, nie? No więc no, no, no co tu więcej mogę powiedzieć, no jak masz różne tam i końcówki, jak gadżety, czy tam jakiś kątowy yy, też, bo czasem dojść nie idzie, uchwyt do bitów, nie przypałem, mogłem też ci pokazać, bo gdzieś mam, ale to zrobimy inny filmik o tym, co sobie można do wkrętareczki yy, dokupić. Tu masz podstawowy zestaw, tu widzę, że pomarańczowy to chyba też był A E G, się szarpnąłem, ale to jedno i to samo. Bożkę mam taką też, yy, trochę większy zestaw, ale mówię, przede wszystkim to warto, bo tu torksy dają, rzadko kiedy dają yy, imbusy. Chyba że coś się zmieniło, dawno tam nie patrzyłem, ale to, żeby mieć w bitach jeszcze najlepiej imbusy, bo to jeżeli do tych już się mebli przyczepiłem, ale tak wiem, że Kowalski to, to te, rozumiesz, meble, yy, meble kręci, nie? Najczęściej. Eee, czy co tam, ale mówię delikatnie, czy coś, jakaś robota w, po, po, pokręcić w ścianie, to przecież i, i to pójdzie, a nie, nie, nie trzeba nie wiadomo jakiej wiertarki, wiertarkę jak mu cięższą robotę, większy kołek do wjebania, czy co tam, to też mam wiertarkę, ale to normalnie sobie ciągnę już kabel i tego. No pytanie, co gdzie potrzebuję, bo mówię, ten sto, stodołę kręcił, on remontował całą, to, to nic, tylko sobie akumulator miał taki wielki, czy jeden, czy dwa nawet, i tam się ładował, tym też kręcił i żadnych kabli, główien, pierdół i tego, nie?
No ale mówię, na, na co dzień do drobnych rzeczy to, to tam nie ma, że, że boli, to wystarczy. A czy ta jest lepsza od tych takich tu w ogóle takich kompaktowych, co tu nic nie, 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 nie dyndo, żaden tu na dole akumulator, tylko wszystko wbudowane. To nie wiem, bo moce nawet w tych mniejszych, z tego co widziałem, są takie same. Ta mi leży w ręce, przynajmniej wiem, że coś tam yy, trzymam, nie mam porównania. Ja jestem zadowolony z tej, mam nadzieję, że mi yy, posłuży i jak gdzieś tam w pyle czy coś wiercę w ścianie, to zawsze pamiętam, żeby czysta była. I ja mówię, a też jak mi się rozjebała, to ją otwierałem i w środku zara też tam przedmuchałem i, i, i gitara, nie? Także polecam, mówię, tanie to, to w miarę było, jest markowe, opinie ma dobre, z tego co widziałem, cena jak cena, różna jest, w promocji idzie kupić, czy tam chcesz ze światełkiem, czy dwa zero amperogodziny, to będzie pewnie trochę więcej kosztowało. Takiej dokładniej to nawet jak ta to nie widziałem w internecie już, czyli zawsze są te ciut trochę lepsze, ale to nadal prawie to samo. Hmm, także ino brać, trzeba w chacie mieć, szkoda roboty, szkoda, e, szkoda roboty, szkoda czasu. Yy, brać, kręcić to na podorędziu zawsze gdzieś schowane. Walizeczka, rozumiesz, yy, proszę ciebie, elegancka yy, jest, to się nic nie poczasko, zawsze możesz ze sobą yy, brać. Także polecam, łatwe w obsłudze, krzywdy sobie nie zrobisz, wielkiego yy, tu fachu w ręce nie, yy, nie potrzeba i a robić tak, a nie, nie łapami, po to to wymyślili te sprzęty, żeby, yy, żeby mieć. Także e, mam nadzieję, że używacie, że macie, jak macie jakieś tam, napiszcie w komentarzu, co macie, co używacie, e, czy dobre, czy złe i do następnego razu coś tam dla was na pewno będzie. Trzymajta się.